Czytelnia Radia R S C na wakacjach.
Czyli Czytelnia pod gruszą.
Tylko pozytywne emocje.
Książki pełne humoru, sprawdzone bestsellery i nowości wydawnicze.
Zapraszam, Karolina Bastkolasa. Największą frajdą, jaką może pisarz sprawić doświadczonemu czytelnikowi, to taki solidny powiew nowości. I to jest taki moment, kiedy czytelnik po zapoznaniu się, powiedzmy, z pierwszym rozdziałem myśli sobie, o kurczę, tego to jeszcze chyba nie było, tego jeszcze nie czytałem. I dla mnie to jest potrójna radość, bowiem po pierwsze książka pod tytułem Piękni, lśniący ludzie autorstwa Michael Grothaus jest nie tylko świetną historią, ale też jest napisana takim zgrabnym, fajnym, miłym do czytania językiem. Po drugie, jest to powieść idealna nie tylko na wakacje, ale także jest to świeżynka rynku wydawniczego, bowiem ukazała się w księgarniach ledwie miesiąc temu. Po trzecie i najważniejsze, książka na koniec audycji trafi oczywiście w ręce słuchaczy Radia R S C. I tu przypomnę dla porządku numer telefonu, z którego będzie należało skorzystać, to czterdzieści sześć osiemset trzydzieści trzy trzydzieści cztery czterdzieści trzy.
Słowo wstępne.
Kilka słów o fabule. Piękni, lśniący ludzie to opowieść tak kolorowa i różnorodna, że w zasadzie trudno wymyślić, czego w niej nie ma. Mamy niezbyt odległą przyszłość, która, o ile ktoś na przykład interesuje się geopolityką, może się jawić jako bardzo prawdopodobna, co przyznam jest nieco niepokojące. Na świecie istnieją w owym czasie dwa supermocarstwa i gdyby się tak zastanowić, prawie niemal tak jak mamy dziś. Z tym, że wspomniane supermocarstwa z przyszłości uwikłane są w zimną, no i oczywiście cyfrową wojnę. I w tych realiach z jednej strony mamy autonomiczne auta i autonomiczne sklepy, co właściwie już niespecjalnie by dzisiaj nas zdziwiło. Z drugiej strony życie jest takie, jakie było zawsze, a ludzie borykają się ze swoimi takimi zwykłymi ludzkimi problemami. I dochodzimy tutaj do osoby naszego głównego bohatera, John. On stoi na progu dorosłości i jest chłopakiem ze wszech miar fajnym, ale też niezwykłym. To geniusz technologii, ale napiętnowany pewną skazą i pewną tajemnicą. I tak razem z Johnem wpadamy w ferię barw Tokio i tu obiecuję, opisy są tak żywe i porywające, że od książki w żaden sposób nie można się odlepić. Następnie razem z Johnem poznajemy osobliwych, czasami nieco cudacznych bohaterów drugiego planu. I oto mamy byłego zapaśnika sumo, psa z bardzo okrągłą głową i pewną zagadkową kelnerkę. W tle neonów Tokio nie zabraknie także jej, niezwykłej dziewczyny, która także ma swoją tajemnicę.
To nie było tylko przerażenie. To był wstyd. Czysty wstyd. Siadam na marmurowych stopniach jakiegoś domu towarowego niedaleko skrzyżowania w Shibuyi i robię głęboki wdech, pozwalając, by moje płuca wypełniło chłodne listopadowe powietrze. Jest piękny, słoneczny dzień, ale wiem, że w tej chwili świat Neotni przesłonięty jest strasznym cieniem. Tkwię tam przez dłuższy czas, owładnięty tą myślą. Patrzę, jak na przejściach dla pieszych krzyżują się ścieżki tysięcy ludzi. Przypominają mi źdźbła skoszonej trawy targane burzą. Później przychodzi kolej na samochody, a gdy zatrzymują się na światłach, ludzkie źdźbła znów zaczynają się kłębić w tej nieskończonej metropolii liczącej dziesiątki milionów mieszkańców. Kulę się w sobie. Czy w ogóle powinienem próbować ją znaleźć? Może ona wcale tego nie chce. Trudno. Jeśli tak jest, będzie musiała powiedzieć mi to sama. Wolę usłyszeć te słowa, niż wzbudzić w niej poczucie, że naprawdę jest outsiderką i że nie chcę jej widzieć przez tę tajemniczą przypadłość. Każę samochodowi zawieźć się do Higashikurume. Wysadza mnie przed domem opieki. Przez moment patrzę w dawne okno Joe. Ile bym dał, żeby móc się go teraz poradzić. W środku rozpoznaję jedną z pielęgniarek. Konnichiwa, mówię i zerkając na ekran telefonu odczytuję fonetyczny zapis tłumaczenia słów. Nazywam się John i przyjaźnię się z Neotnią. Zastanawiałem się, czy dziś pracuję. Byłem akurat w okolicy i chciałem się z nią przywitać. Pielęgniarka przygląda mi się przez pewien czas. Mam wrażenie, że usiłuje przetłumaczyć moje tłumaczenie. Potem posyła mi zaciekawiony, ale życzliwy uśmiech. W jej odpowiedzi pada imię Neotni i coś, co brzmi jak i ja. Kręci głową, a ja czuję ukłucie bólu w sercu. Wychodzę z budynku i patrzę na drugą stronę ulicy. Właściciel motelu nie zwlekał z dokończeniem płotu po naszej małej eskapadzie. Mimo to gapię się na basen, jakby Neotnia mogła nagle wynurzyć się spod wody. Przypominam sobie urywek naszej rozmowy z tamtego wieczora. Gdy wsunęła mi dłonie pod t-shirt, ostrzegłem ją, że moje ciało nie jest normalne. Moje też, odpowiedziała.
Nadmienię, co istotne, że książka nie jest romansem z motywem pierwszej miłości. Ta relacja to jedynie ubarwiające tło zdarzeń i powód dla zaistnienia kolejnych etapów akcji. Zatem niesamowita, porywająca atmosfera Japonii, rozterki młodego mężczyzny i podróż, bardzo długa podróż zarówno w czasie, jak i przestrzeni. Z ulic Tokio w przeszłość do tragicznych wydarzeń w Hiroshimie, żeby dotrzeć aż do gór Nagano.
I to niewiarygodne, ale wszystko to upchane jest w zaledwie czterysta siedemdziesiąt dwie strony. Tę książkę można by opisać jako gęstą, mięsistą, gęstą od wrażeń i wydarzeń. Niesamowita przyjemność.
Dla kogo jest ta książka?
Oscar de Muriel, genialny meksykański pisarz, określił właśnie pięknych, lśniących ludzi jako skrzyżowanie cyberpunka z Bildungsroman, czyli taką powieścią o dojrzewaniu. I rzeczywiście trudno się z nim nie zgodzić, dlatego książka ta szczególnie przypadnie do gustu właśnie miłośnikom takich gatunków powieściowych. Ale jestem przekonana, że nie tylko.
A teraz
Książka Piękni lśniący ludzie autorstwa Michelle Grothaus, która ukazała się nakładem wydawnictwa Insignis. Może trafić w wasze ręce już teraz. czterdzieści sześć osiemset trzydzieści trzy trzydzieści cztery czterdzieści trzy to numer telefonu, z jakiego należy skorzystać, aby wybrać się w egzotyczną i futurystyczną podróż ulicami Tokio. Polecam. Karolina Bastkolasa.